Siemanko, witam w kolejnej części vloga z Zanzibaru. Dzisiaj jedziemy sobie na wycieczkę na dwie wyspy, pozwiedzamy troszkę. Dzisiaj będziemy na Prison Island i później jedziemy na jakąś drugą wyspę, która nie pamiętam jak się nazywa. Ale w, przedtem, zanim pojedziemy, muszę się dzisiaj ogarnąć, spakować, ponieważ zmieniam hotel. Chodźcie, pokażę wam hotelik, w jakim byłem. Tutaj łazieneczka, prysznic. Nie patrzcie na bałagan, ponieważ jestem w trakcie pakowania. Tutaj jest taki pokój w sumie do niczego. Z jakąś małą tam toaletką, stoliczkiem. I tutaj łóżko, oczywiście moskitiera. Co prawda wczoraj z taką lekarką rozmawiałem, to mówi, że bardzo niska szansa, żeby się malarią na Zanzibarze zarazić w okresie suchym. No i tak to wygląda ten mój pokoik. Klima obowiązkowo. No i taki widok. A hotel zmieniam. Tam jak widzicie, ten mój resort się kończy, to zaraz za ścianą zaczyna się kolejny, także pięćdziesiąt metrów dalej. Dobra, zbieram się, pakuję, przeprowadzam i ciśniemy do Stone Town, ponieważ tam ma mnie zebrać gościu łódką i pojedziemy na Prison Island. Może nam się uda zobaczyć żółwie, troszkę posnorklujemy jak będzie chwila i potem spadamy na drugą wyspę. Tam mamy jakiś obiad, coś zjemy i wracamy na hotel. Pewnie po południu lub wczesnym wieczorem. O, dojechaliśmy do Stone Town, idziemy szukać gościa, który ma nas na wyspę zawieźć. Także tak to wygląda. Nie wiem jak go poznam, mam tylko numer telefonu do niego, ale zaraz będę do niego dzwonił albo pisał. Tylko muszę dojść na miejsce spotkania. No, dojechaliśmy, znaleźliśmy gościa. Pełno łódek dookoła, a wyspa znajduje się tam. Tam jedziemy. No, także zahaczymy dwie wyspy, trochę posnorklujemy. Tam ponoć żółwie są duże na tej wyspie na Prison Island, także pozwiedzamy, zobaczymy co i jak i dam wam potem znać. A, jesteśmy na łódce. Zakładamy buciki i z naszym kapitanem płyniemy pozwiedzać. No, tam przed nami jest wyspa Prison Island. Tam płyniemy. Oczywiście, jak wszystkie dni do tej pory, czternaście dni co jestem, wszystkie słoneczne, to dzisiaj pochmurno. Ale powinno być ładnie. O, mam nadzieję, że jak trochę posnorklujemy, to będzie coś widać pod wodą przy tej pogodzie, ale zobaczymy.
Ndio nimekwambia sipendi nakuleta mgeni mmoja,
Bado ah, mzaliwa.
Zobaczcie, podpłynęliśmy na wyspę.
umeshafika au humwahi ni
Idziemy szukać ogromnych żółwi.
Mudi ah, wakina Chidawa hapa kwa kwa kwa, kwa Bibasa.
Ponoć tutaj żyją żółwie, które mają po sto ponad lat i po dwieście kilo podchodzą.
Ah, nishakupata familia, nimepata familia. Kama kama mtu mzima.
Zobaczcie kolorek wody, wszystko to ładnie wygląda.
Studio. Studio hakuna.
Także cumujemy, idziemy zapłacić ponoć dziesięć dolarów zapłaciłem za wejście, za, w ogóle za to, żeby na tą wyspę wyjechać łódką zapłaciłem dziesięć dolarów na Zanzibarze i tutaj dwanaście dolarów też trzeba zapłacić na miejscu, także dwadzieścia dwa dolary podobno kosztuje wejścióweczka. I coś się boję tego, że będę musiał w tamtej kolejce stać. Let's make small videos for my kids.
Yes, good.
They had to stay in Poland. <laughs> And I have some job here in Zanzibar, so few weeks here. Dobra, dopłynęliśmy właśnie na Prison Island. Sama nazwa brzmi trochę groźnie, jakby to miało być jakieś miejsce z horroru, ale w praktyce jest tu totalnie wakacyjny klimat. Mała wyspa niedaleko Zanzibaru, turkusowa woda dookoła, biały piasek, palmy, serio, bardziej pocztówka niż więzienie. Wyspa jest niewielka i można ją spokojnie obejść w kilkadziesiąt minut, ale większość osób przypływa tu z jednego konkretnego powodu i tam właśnie idziemy. No i są gigantyczne żółwie. I to naprawdę gigantyczne. To żółwie Aldabra, jedne z największych na świecie. Żółwie te żyją naprawdę długo, spokojnie ponad sto lat, a niektóre dożywają nawet stu pięćdziesięciu. Czyli taki jeden żółw mógłby przeżyć kilka pokoleń jednej rodziny.
Wait, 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 wait.
They just stay like that for one week?
Wake up. Good, good. Nice style photo. They like the style
Zobaczcie, tam jeszcze pawie mamy.
down here. Then me like this.
Ale żółwiki fajne, idziemy dalej zwiedzać. Na wyspie znajdują się również małe żółwie, takie kilkutygodniowe lub kilkumiesięczne. One są trzymane osobno w wydzielonej części, tak aby były bezpieczne. Na początku są naprawdę malutkie, wielkości może większej dłoni, dopiero z czasem zaczynają przybierać na wadze i rosnąć do swoich potężnych rozmiarów. Fajnie zobaczyć ten kontrast. Tu wielki, ciężki żółw, który ma sto lat i rusza się, jakby nigdzie mu się nie spieszyło, a obok taki maluch, który zaczyna dopiero swoje bardzo długie życie. Twardziutka ta skorupka. Nóżki miękkie. Zobaczcie, jak się wylegują. pięćdziesiąt lat, czterdzieści. Tamte malutki, maluszki w klatce miały yy, trzy miesiące. Dobra, żółwie zaliczone. Idziemy teraz zobaczyć, skąd wzięła się nazwa Prison Island. Te budynki, które widzicie, powstały pod koniec dziewiętnastego wieku. Plan był taki, żeby zrobić z nich więzienie dla zbuntowanych niewolników, ale ostatecznie nigdy nie spełniły swojej funkcji na większą skalę. Później wyspa służyła jako miejsce kwarantanny dla osób przypływających na Zanzibar, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się chorób. Jak się patrzy na te stare mury i jednocześnie na ten piękny kolor wody dookoła, to jest trochę dziwne uczucie. Historia dość ciężka, a miejsce dzisiaj wygląda jak raj. I to jest chyba najciekawsze w Prison Island. W jednym miejscu masz kawał historii, przyrodę i totalnie wakacyjny klimat.
Okay, maybe you can finish for some video.
Thank you very much. Yeah, yeah, I stay here for five ten minutes and then I go back.
Okay, okay. What's the name of your son?
Okay.
Hello, my friend Philip. You are welcome to Prison Island. Hakuna Matata. I'm guide. I guide your your father today, so everything is fine.
We will come one day, thank you.
Okay.
No, widzieliście, to był mój przewodnik, oprowadził mnie tutaj o wyspie. Pozwiedzaliśmy troszkę, zobaczyliśmy, yy, ojej, jak już się wysłowić nie potrafię. Zobaczyliśmy żółwie, najstarsze, najstarszy miał chyba sto jeden lat i niecałe dwieście kilo ważył. Byliśmy w budynku, który kiedyś tutaj był więzieniem, teraz stał się muzeum. No i tak to wygląda, ładnie rajsko, tak jak wszystko dookoła zresztą. Dobra, wracamy na łódkę i płyniemy dalej na kolejną wyspę. Tam sobie troszkę posnorklujemy, troszkę popływamy i coś zjemy, bo pomału robię się głodny. Tylko teraz pytanie, gdzie jest, kurde, moja taksóweczka wodna. Dobra, dopływamy do kolejnego punktu naszej wycieczki, Nakupenda Sandbank. Już sama nazwa brzmi dobrze, ponieważ Nakupenda w języku Swahili oznacza kocham cię. Więc jeżeli chcecie się wybrać ze swoją drugą połówką na jakąś romantyczną wycieczkę, to zapraszam właśnie tutaj. Zobaczcie, dopływamy łódką i nagle widzicie coś takiego. Dosłownie pasek białego piasku na środku oceanu, wokół turkusowa woda, zero zabudowań, zero cienia, tylko piach i morze. Ta wyspa to taka jedna wielka plaża z każdej strony, ale dosyć dużo osób tutaj jest. Idę popływać i tam gościu ma mi przygotować jakieś jedzenie, posiłek, owoce, jakieś owoce morza i tak dalej. Także zobaczymy, idę, zobaczę, czy jest warto brać kamerę do wody, czy nie. Zjem coś, no i chyba będziemy się pomału za jaką godzinkę, za dwie zawijać z powrotem. Także fajna, fajne, fajne miejsce, fajne widoki. Zobaczcie raz jeszcze wszystko. Stamtąd przyjechaliśmy, tam jest Stone Town, tam jest gdzieś mój hotel. Tam jest przed nami ta wyspa więzienna. No, no i tak to wygląda wszystko. No, za bardzo nic ciekawego na tej rafie koralowej nie ma. Parę rybek, parę jeżowców i to wszystko. A kolory też wcale nie są jakieś powalające. Raczej wszystko burę i ponure. Ale tutaj podobno, jeżeli chce się posnorklować, to na północną część wyspy trzeba jechać. Także myślę, że się wybierzemy pod koniec tygodnia. Zobaczcie jeszcze raz ujęcie tutaj tego wszystkiego. Fajnie, taka plaża po środku. Po środku niczego, po środku oceanu.
Ciekawe, co tam mój przewodnik za wyżerkę przyszykował dla mnie. Ale podobno jakieś owoce morza mają być, owoce świeże. Także zaraz zobaczymy. Kończy się kąpać, idę. Idę coś jeść. Oh. Zobaczcie, taką miejscóweczkę mam. Owocki czekają. Zaraz mają mi obiadek przygotować. Także zjemy obiad i spadamy chyba pomału. Ach, nie ma to jak chwila luksusu w pracy. Jest po prostu, to nawet ciężko nazwać wyspą, to jest po prostu plaża. Kawałek plaży dookoła, pośrodku oceanu. Bardzo ładnie to wygląda. Na miejscu widzicie pełno takich lokalnych stanowisk, gdzie przyrządzają tam jakieś homary, krewetki, owoce morza, kalmary. Frytki smażą w takich, o, takich garnuszkach. Pełno ludzi tutaj przypływa, ale ładnie, ładnie. Troszkę popływaliśmy, posnorklowaliśmy. No a dzisiaj cieszymy się ostatnim dniem wolnego. Jutro chyba, znaczy na pewno jutro na dwie trzy godziny na lotnisko muszę iść, a pracę zaczynam bodajże wtorek albo środa. Także taka chwila luksusu, odpoczynku, ucieczki od wszystkiego. Po prostu cisza, spokój. Dostałem jedzonko. Nie nagrałem wam, zapomniałem. Ale dostaliśmy ryż, jakiś sosik, frytki, połowę homara, ośmiornicę, kalmary były i kawałek ryby. Wrzucę wam fotkę, bo zrobiłem. I tak sobie siedzę i myślę. Taka mała wyspa, w sumie taka jakby plaża. I wszystkie te stanowiska, które tutaj działają, przygotowują jedzenie. Widzę, że wszystko, wiecie, tutaj nie mają dostępu do świeżej wody, ani do jakiejś takiej chemii do mycia naczyń i coś w tym stylu. Wszystko jest myte piaskiem, a jak już to piaskiem wszystko wyszorują, w sensie ręką, rękę, ręką nakładają piasek, piaskiem to wszystko szorują i potem pukają to w oceanie. I talerz do kolejnego klienta trafia. Zresztą nie tylko talerz. Wszystko tutaj tak, tak, tak widzę czyszczą. Zobaczcie, tam akurat gościu chyba ziemniaki puka. Ten gościu z niebieską miską puka frytki przed smażeniem. W wodzie normalnie morskiej. Tam chłopaki skończyli frytki robić. Zlewają tłuszcz z powrotem do butelki, żeby jutro go wykorzystać ponownie.
Higiena i bezpieczeństwo poziom zero. I to jest chyba najlepsze w tym miejscu. Tu nie chodzi nawet o snorkeling, tylko o doświadczenie, że jesz sobie owoce morza siedząc na piasku, który za kilka godzin zniknie pod wodą, ponieważ jest to sandbank, więc pojawienie się tej wyspy i jej znikanie zależy od przypływów i odpływów. W pewnym momencie patrzysz dookoła i serio nie widać nic poza wodą i niebem. Trochę tak jakby świat kończył się dwieście metrów dalej.